Każdy z nas po długiej zimie szuka czegoś ciepłego, kolorowego. Każdy z nas chce odkryć kawałek wiosny w lesie. I kiedy idziemy, wystawiamy twarze do słońca, żeby się ogrzać, ale warto zerknąć pod nogi, żeby nie przegapić czegoś naprawdę wyjątkowego i pięknego. A kiedy już zerkniemy, dostrzeżemy pierwsze kwitnące rośliny. Nie sposób ich nie zobaczyć, ponieważ kontrastują z pustym, niezazielenionym jeszcze o tej porze dnem lasu. Są to geofity leśne. A co to w ogóle geofity? To nic innego jak jedna z form życiowych roślin. Są to byliny, które spędzają ten niekorzystny czas, czyli w tym wypadku zimę, w organach podziemnych w postaci bulw, kłączy albo cebulek. A dzisiaj mówimy i szukamy geofitów leśnych. Są to takie gatunki, które zakwitają jeszcze przed rozwojem liści na drzewach, kiedy to warunki świetlne na dnie lasu są najbardziej korzystne. I takim najczęściej występującym geofitem jest kwitnący na purpurowo żywiec gruczołowaty. Wszędzie go pełno i jest to subendemit karpacki. Poza Karpatami występuje tylko w niewielu miejscach w południowo-wschodniej części niżu. Jest to gatunek charakterystyczny dla żyznej buczyny karpackiej w reglu dolnym, ale możemy go też spotkać w reglu górnym, aż po piętro kosodrzewiny na podłożu wapiennym. Spotkaliśmy jeszcze kwitnący na biało zawilec gajowy, przy czym w Polsce jest on pospolity na całym niżu. Nie jest to endemit, w Tatrach sięga po regiel górny. Kwiatek wygląda bardzo delikatnie i niewinnie, ale nie dajmy się zmylić, bo jest to roślina trująca. A starożytni Rzymianie zbierali pierwsze kwitnące okazy zawilców, traktując je jako talizman chroniący przed wszelkimi chorobami. Spotkaliśmy też zawilca żółtego, również pospolitego w Polsce, jednak występującego rzadziej niż zawilec gajowy. Jest on bardzo podobny do jaskra. Ten pięknie kwitnący na jasno-żółty kolor kwiat to pierwiosnek wyniosły, którego spotykamy w Tatrach aż po piętro hal. Popularna nazwa prymulka wywodzi się od nazwy łacińskiej i nawiązuje do wczesnego kwitnienia. Teraz jesteśmy w lesie i spotkaliśmy pierwiosnka w reglu dolnym. Jednak gdybyśmy w czerwcu wyruszyli na jakąś dłuższą wycieczkę w Tatry, zobaczymy go również w okolicach Ciemniaka. I tak naprawdę, jeśli chcemy śledzić wiosnę w Tatrach, która wędruje każdego tygodnia coraz wyżej i wyżej, możemy śmiało podążać śladem pierwiosnka wyniosłego aż po piętro alpejskie.
Poza tymi geofitami kwitnie również o tej porze roku śledziennica skrętolistna. Może ona umknąć naszej uwadze ze względu na swoje niewielkie rozmiary, chociaż z drugiej strony nie da się jej nie zauważyć. Jej zielono-żółty kolor rozwesela szaro-burę runo. Jest rośliną, która wytrzymuje bardzo niskie temperatury. Rozglądajmy się zatem, warto zwrócić na te wiosenne geofity uwagę podczas leśnych wędrówek, zanim zginą w późniejszej, bardziej bujnej roślinności.